Cześć, chłopaki! Jak nastroje? Jak się macie? Wasze pokoje już sprawdzone?
Nie martwimy się o pokoje, mamy czysto. Jesteśmy czyste chłopaki.
Dziewczyny, wiedzieliście, że macie nowe rywalki? Czerwone zło.
Nieśmieszne, Ice. Nie mamy konkurencji i nie będziemy mieć.
Jak nam nie wierzycie, to przekonajcie się same.
One tam trenują pełną parą. I mamy nawet amerykańskiego futbolistę.
Chłopaki, o czym mówicie? Powiedzcie nam, co to za zagadki?
Krótko mówiąc, Laura, Taja i Kapryśna są cheerleaderkami i kibicują amerykańskiemu futboliście Bikowi.
Co? Co to za bzdury? Jakie cheerleaderki? Jaki futbol? Jaki big?
Jesteście w szoku, a to jeszcze nic, mają wasze stroje. Mają wasze stroje przegrywów.
Te, które wyrzuciłyście. Te czerwone, których nigdy nie lubiłem.
Co? Chłopaki, żartujecie? Chodźmy zobaczyć. Jeżeli tak będzie...
Jakbyście potrzebowały pomocy, to dzwońcie. Same sobie z tym poradzą.
Nawet Biga pokonają na sto procent.
Kochani, teraz jesteśmy...
Zespołem!
Zespołem! Już sobie wyobrażam reakcję króliczków. One oszaleją. One wybuchną.
Te cheerleaderki są piękne.
Co?
No, są po prostu urocze.
Aha, jak pomidory. Zgniłe pomidory. Dziewczyny, same jesteście zgniłe pomidory. Nie macie lepszych zajęć?
Nie macie lepszych zajęć?
Nie rozumiem, co wy przeglądacie kosze na śmieci? Zabrałyście nasze kostiumy. Myślicie, że jesteście cheerleaderkami?
Znalezione, nie kradzione.
Przyzwyczajcie się, teraz macie konkurencję.